No cześć wszystkim. Słuchajcie, tak się troszeczkę zagalopowałem z tymi szkodami całkowitymi i nie pokazałem wam najważniejszego, to znaczy najważniejszego, wszystkiego, tak? Szkoda całkowita to nie tylko uszkodzenia lakierniczo-blacharskie, ale również uszkodzenia takie jak auta, które wam dzisiaj przedstawię. Obejmuje również uszkodzenia mechaniczne i elektroniczne, przykładowo. Jak widzicie na filmie, F20 BMW serii pierwszej, 2011 rok, auto jest całe, ale ma miano szkody całkowitej. W tym samochodzie uszkodzona jest jednostka napędowa, czyli jest opis jako Motorschaden, tak? Tu akurat jest uszkodzona głowica, świeci się check engine, no i na tej podstawie samochód ma szkodę całkowitą. Oczywiście pali, jeździ z małymi problemami, jak to przy uszkodzonej głowicy, tak? Natomiast naprawa i koszt naprawy, tak w przypadku uszkodzeń lakierniczo-blacharskich, które widzieliście na poprzednich odcinkach, powoduje to, że samochód ma status szkody całkowitej. W zależności jeszcze, tutaj jest troszeczkę gorsza sprawa, o tym muszę Was poinformować, żebyście to dokładnie wiedzieli. Tutaj silnik jest w samochodzie, pali, jedzie, mówię, tak? Natomiast są momenty, gdzie może się okazać, że po rozebraniu samochodu będzie troszeczkę więcej, może być więcej szkód niż tylko głowica. Może być, ale oczywiście cena takiego auta jest adekwatna. Ten samochód akurat kosztuje niecałe 4000 euro z 2011 roku. Oczywiście BD Edition, tak? Dwulitrowy diesel. No ale nawet jakby trzeba było tutaj zrobić cały silnik w Polsce, to i tak to auto wyjdzie o wiele, o wiele taniej. Natomiast co innego czasami jak się przyjeżdża, jest Motorschaden i silnik jest rozebrany na części, jest rozebrany i jest dokładnie wszystko opisane, tak w przypadku uszkodzeń, prawda, blacharsko-lakierniczych, które są w samochodzie, tak? Jeżeli takie coś jest, sorry, jakiś tutaj samolot mi lata. Jeżeli to jest wszystko opisane i rozłożone, no to wtedy wiemy dokładnie, z czym mamy do czynienia i jakie ewentualnie koszty, tak w przypadku uszkodzeń pokolizyjnych, możemy się spodziewać przy naprawie samochodu. Kolejny wózek, bardzo fajny, zacny. <laughs> Jak widzicie, fajna Porszawka, fajny ścigacz. Tutaj jest tak samo, total Schade. Auto jest całe, jest bezkolizyjne, nie ma żadnej skazy nawet na lakierze. Natomiast tutaj problem jest z układem napędowym, mówiąc konkretnie ze skrzynią biegów, tak? Zachowuje się bardzo podobnie jak w moim kiedyś Volvo. A czyli zbyt gwałtowne zmiany biegów, opóźnione zmiany biegów, wrzucanie neutralu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tutaj koszt naprawy takiej skrzyni to jest kwota była coś powyżej 25 tysięcy euro, tak? Coś w tym stylu. Także oczywiście cena auta też jest odpowiednia. No i po naprawie w Polsce, nawet w kompleksowej naprawie takiej skrzyni, to i tak, i tak to auto jest kupione jakieś 70 tysięcy taniej. To już jest dużo, to już jest bardzo dużo jak na takie Porsche, które jest nierozbite, nieuszkodzone.
I na końcu jeszcze Wam pokażę <laughs> mojego Opelka. Jest to auto mojej mamy, Meriwka, która przyjechała cała, również ze szkodą całkowitą. Silnik sprawny, skrzynia sprawna, lakierniczo oryginał, natomiast w tym samochodzie doszło do zwarcia i uszkodzenia całej instalacji elektrycznej samochodu. Po prostu stopiły się kable. I praktycznie od tylnych lamp, poprzez podłogę, poprzez skrzynki bezpieczników, przekaźników, komputer, wszystkie wiązki elektryczne w tym samochodzie są wymienione. Koszt w Niemczech 3800 euro, plus tam jeszcze coś tam jeszcze było dopisane, natomiast w Polsce zamknęła się naprawa z robocizną 350 euro w Polsce tutaj. No tak więc widzieliście samochody, że mogą być też ze szkodą całkowitą, tak, ale nie posiadające żadnych tam uszkodzeń lakierniczo-blacharskich. Natomiast jedną rzecz chciałbym, żebyście wiedzieli, w przypadku zakupu, z decyzji na zakup takiego samochodu, musicie wiedzieć, że wziąć sobie taki margines bezpieczeństwa na koszty związane z naprawą, bo jeżeli tak na przykład wiemy, że w BMW na filmie jest uszkodzona głowica, tak, może wyjść, że tam powiedzmy po otworzeniu, że na przykład pierścionki mogą być słabe, to już tam przebieg ponad 300 tysięcy, tak, może coś być z turbiną, weźcie to pod uwagę. W Porsche ok, jest skrzynia, wszystko wiadomo, ale też tam zawsze coś gdzieś może być, na przykład w przypadku tej małej Meriwki, co nie miało znaczenia finansowego, ale daję przykład, wyszło, że jest cała instalacja do zrobienia, natomiast się też okazało, że i sterownik jest uszkodzony, później popaliło tak samo mastera i slave'a, czyli sterowniki centralnego zamka, ale po prostu wygenerowało to jakieś większe koszty, oczywiście adekwatne do ceny samochodu i do jego praktycznie no, poziomu, tak, no nie porównujmy tam 300 zł więcej do Meriwy, a na przykład może wyjść, że będzie 10-15 tysięcy więcej kosztowała naprawa przy Porsche, tak? Także nie widać tego tak dokładnie wszystko, jak to jest przy uszkodzeniach blacharsko-lakierniczych, natomiast tak mówię, też można taki samochód trafić i tak mówię, szkoda całkowita to nie tylko takie uszkodzenia, to są uszkodzenia też mechaniczne, elektroniczne, z tym, że tak mówię, większy margines, załóżcie, bezpieczeństwa finansowego, żeby później się nie okazało, że po prostu tam ktoś Wam powiedział, że tyle, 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 tak to zostało ocenione, a wy tam wyliczacie, nie wiem, 3-4 tysiące naprawa, tak, a wychodzi, że finalnie jest 8. To tak w przypadku naszego Volvo. Stwierdziliśmy, że około 5 tysięcy, jak skrzynia trafiła na stół, bo tak był też kupiony, się okazało, że nie 5, a 10, już o tym mówiłem, także musicie wziąć to pod uwagę, że taki margines bezpieczeństwa musi być. Dobra, dzięki Wam serdeczne, do usłyszenia wkrótce, na razie, hej.